Myślę, że reprezentacja Polski tworzy w ogóle historię. Wygrywa ciągle, ma świetny po prostu skład. Robert Lewandowski, Krychowiak, Kapustka. Wszyscy są po prostu świetni i zasługują na wygrane po prostu.
To jest naprawdę silna drużyna, bo wszyscy gracze grają w wysokiej Bundeslidze i rzeczywiście to są profesjonaliści swojego dzieła.
Trzeba powiedzieć, że to jest najlepszy występ polskiej reprezentacji na Mistrzostwach Europy. Jeszcze do tej pory Polska w ogóle żadnego meczu nie wygrała, teraz trafiła do jednej czwartej. Jest w ósemce najlepszych drużyn Europy i jest jedyna drużyna z Europy Wschodniej, która tam bierze udział.
Reprezentacja Polski, sądzę, że bardzo fajną grę pokazuje, pozytywnie zaskoczyła. Przede wszystkim gra w obronie. Po tych pierwszych meczach towarzyskich było najwięcej narzekań właśnie na obronę obawy, a jak pokazało mistrzostwo, że to akurat jest najmocniejsza strona tej reprezentacji. Jedna bramka stracona w czterech meczach i to do tego taka bramka, że umówmy się, trafi się w karierze piłkarza, jeżeli nie raz za całą karierę, to daj Boże raz za parę lat.
Myślę, że Polska bardzo dobrze wystąpiła na tych Mistrzostwach Europy, jakby swoje cele wszystkie zrealizowała. I myślę, że naprawdę są duże szanse popast do półfinału, bo na przykład Portugalia gra bardzo słabo dosyć.
No, sądzę, że oni osiągnęli dosyć dużo, tyle się nie spodziewałem i teraz grają już na luzie i mogą odegrać Portugalię.
Liczę na zwycięstwo tej reprezentacji i mam nadzieję, że nie będzie takiego horroru, jak było w meczu ze Szwajcarią, że po prostu wygrają już w dziewięćdziesięciu minutach, nie, nie będą potrzebne rzuty karne.
Myślę, że polska drużyna ma duże szanse na przejście dalej. W tym roku jest naprawdę mocna. Zawodnicy są zgrani i dobrze rozumieją się na boisku.
Ja, ja myślę, że skończy się wynikiem jednobramkową przewagą Polaków. Będzie albo jeden zero, albo dwa jeden. Bo myślę, że na przykład jeżeli skończy się remisem, to Polacy będą mieli małe szanse, bo Portugalczycy są chyba bardziej przygotowani, lepiej fizycznie.
Myślę, że będzie dwa jeden, ale zobaczymy. Lewandowski może strzeli.
No, jestem optymistką i wierzę, że chłopacy dadzą, chłopaki dadzą radę i naprawdę widzieliśmy ich bardzo dobrą grę na meczu z Niemcami, więc życzyłabym, żeby również wytrzymali takie same tempo i naprawdę, żeby nie powtórzyła się ta, ta sama gra, jak, jaką, jaka była na, z Ukrainą.
Wiedzą, jak grać, na pewno wiedzą, jeżeli włożą w to tyle serca, co Islandczycy, to na pewno zobaczymy ich w finale.
Moim zdaniem Polacy wygrają.
P P w tym pomoże dla Polaków.
E, zapowiada się gorący mecz. Trzymamy kciuki i mamy nadzieję na wygraną, bo przecież biało-czerwoni potrafią e, celnie podać piłkę.
Że kto wygra, trudno powiedzieć, nie? To jak mówią, piłka jest okrągła i toczy się to w jedną, to w drugą stronę, ale, ale kibicować jeszcze jasne będę do, do końca Polsce.
No życzę, żeby zajęli przynajmniej trzecie, żeby wrócili z medalami do Polski i cieszyli nie tylko Polaków, polskich kibiców, również w Wilnie, na Wileńszczyźnie.
Jest taka ciekawostka, że co dwanaście lat ostatnio zwyciężał bardzo niespodziewany, jakby się wyłaniał bardzo niespodziewany zwycięzca. W dziewięćdziesiątym drugim roku to była wakacyjna Dania, która przyjechała z wakacji i tak wszystkich rozjechała. W dwa tysiące czwartym roku była Grecja, której w ogóle się nikt nie spodziewał. No i teraz mamy kolejne dwanaście lat, więc dlaczego nie finał, powiedzmy, Polska-Islandia, nie?